A kuku w sobotnie południe dwudziestego szóstego listopada, kiedy niebo jest tak nisko, że zastanawiasz się, kiedy spadnie ci na głowę szybciej niż ta mrzawka, która cię otacza, to właśnie w taki dzień można wybrać się pod Halę Stulecia, bo tutaj odbywają się comiesięczne weekendowe targi staroci. Ale przy tak barowej pogodzie stoisk niedużo. Na pierwszym stoisku przywitał mnie Misza z olimpiady w Moskwie w osiemdziesiątym roku, ale nie tylko on. Jest i granatowe szkło i nasza lokalna laleczka Chucky, stare kwietniki rodem z P R L u i faktycznie zaczęliśmy od Miszy i to taki miszmaszek, czyli i odznaki, jakieś świeczniki, lampy, wizytownik. A tutaj nawet o, wpadł mi różaniec w oko i tak sobie pomyślałam o Arturze, który ostatnio wyłowił różaniec z rzeki. Wiadomo, że z ogniem ostrożnie, bo pożar, no to czysta inicjacja zapałki plus dziecko. To znaczy wielokrotnego użytku, rozumiem.
Reanimować i zabić jeszcze raz, żeby zapamiętał. Albo ała.
To był jakiś samochodowy podnośnik do garbusa, z tego co mi pan mówił, ale również i narzędzie mordu. Tacka rodem z D D R-ków.
No, tym też można zabić.
A to ciężka taka lita szklana tafla, w którą wtopione są barometr, zegarek, różne takie. Kolekcjonerski ptaszek, ale to raczej nie moja bajka. Tutaj dzieci nie patrzcie, porno i duszno. Jakieś dziwne coś, nie wiadomo do czego. No i takie pierdółeczki. Biedroneczki są w kropeczki. A to tutaj pan mi powiedział, że to jest akwarium na złotą rybkę dla hrabiny. W każdym razie rzecz sygnowana, skrzyżowanie wazy z nocnikiem. A to taka sygnowana pieczątką z Breslau deseczka.
Ja sobie pozwolę tego Breslała.
Może gdzieś wisiało w jakimś składzie aptecznym albo w restauracji.
A tutaj pani miała w gabletach biżuterię, która jej się tam troszeczkę poprzemieszczała. Ten bursztyn wpadł mi w oko, bo faktycznie ładne, kunsztowne wyroby, różne tam słońca, nie słońca, pierścienie, ale ciężko było cokolwiek odbić przez tą wierzchnią szybkę, a wszystko przez to, że na górze był czerwony parasol.
O, jaka wytarta?
Także wiecie, jak już nie będzie energii, pralki przestaną działać, to tutaj jest i balia, jest i świecznik, można sobie zawsze wosk utoczyć, niczym Shrek, nie powiem skąd. To to takie giełdowe koszmarki dla kolekcjonerów. No ten Mikołaj to zdecydowanie koszmarek. Natomiast jeśli chodzi o porcelanę, ja nie jestem jakąś mega fanką, ale jeśli coś jest ładnie zrobione, dopracowane, tak jak te róże, to naprawdę można się zachwycić.
Ładnie zrobione te róże.
W ogóle jest bardzo dużo wszelkiego rodzaju szkła dzisiaj. A tu akurat drewniane ozdoby, a tutaj takie talerze na przegrzebki zapewne, jeżeli ktoś lubi owoce morza. W każdym razie wracając do szkła, no to faktycznie mgliście, mżyście i wilgotno. Także nie było dzisiaj zupełnie takich stoisk z książkami, z pocztówkami, z jakimiś dokumentami. No wiadomo, wszystko by mogło się zawilgocić i po prostu zniszczyć. Natomiast szkieł do koloru, do wyboru. I tych kolorowych też nie jestem szczególną fanką, no ale ładnie to wygląda, więc wiadomo, to są takie szklane okocieszki i kryształy przeróżnej maści. Chociaż mi najbardziej wpadła w oko akurat nie ta i nie ta, ale właśnie ta zielona flaszka, a właściwie dwie, ale wyglądały bardzo, bardzo ładnie. No i taki rzut na te kilka stoisk na krzyż.
W roku chyba zmarł, z tego to jest artysta.
Aha.
Zdjęcie jest jego.
Jest artysta.
Tak.
Czyli takie faktycznie sygnowane, kolekcjonerskie.
Tak, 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 tak. To są.
On tutaj każdy, każdy swój y, podpisywał, tak? To jest akurat seria bożonarodzeniowa. Na tych małych są y, scenki z y, Aladyna. I one też są, każdy jest opisany z tyłu.
Mm.
Także jak mogliście usłyszeć, każdy kolekcjoner znajdzie coś dla siebie. Koneser takich talerzyków szklanych. I pomimo tego, że no nie było dużo tych stoisk, to jednak było na czym oko zawiesić. Takie, nie wiem właśnie, czy to zupełnie współczesne, czy lata siedemdziesiąte, może trudno mi ocenić. A tu, o, proszę, szkło i zardzewieluszki. Ale obok zardzewieluszków bardzo ładny stoliczek. A kuku. Tu takie stoisko, nazwijmy to, ono było nieduże. Tu jakiś oryginalny Piłsudski w ołówku z jakąś taką tłoczoną pieczęcią na potwierdzenie autentyczności. Bardzo, bardzo ładna rzeźba podstawy do lampy. Mm, zaraz obok z rogu bawolego czara. Tu druga lampa, też ładnie wyglądała. No i takie właśnie, nazwijmy to, salonowo-gabinetowe pierdółeczki. Macica perłowa. A tutaj żyrandol z rogów. Tutaj jest coś dla Pawła z kanału Blisko Lasu. Co prawda wiem, że już nabył coś podobnego, no ale i we Wrocławiu trafiło się takie coś. Wielgachne blachy, reklamujące zapewne różne rzeczy, które mogły być narażone na, na tą mrzawkę taką nieprzyjemną. No i rogi odporne. Nie mam pojęcia, czy to tablice współczesne, czy nie. Trudno mi to oceniać. Natomiast to też takie stoisko, o proszę bardzo, tu dla fanów kotletów siekanych, czyli jakby ktoś poczuł w sobie duszę szlachcica. Są i obrazy. Pan tam też miał takie różności, oczywiście szkło, jakby nie było. Ale obok szkła takie oryginalne wazuny. Trochę takie maczugi, trochę... Nie no, amfory to zdecydowanie nie. Jakieś puszki, nie puszki.
A tutaj coś, co mnie zachwyciło po prostu. Cały skład apteczny. Pan mi tutaj opowiadał, że to jest ze starej apteki w Lądku Zdroju. W tym Lądku Zdroju, nie mylić z Londynem. I postaram się też poszukać może zdjęcie tej apteki, bo pan opowiadał o tym po prostu. Gdzieś tam w zakamarkach takie właśnie flaszeczki, butle, cudo po prostu dla mnie. No i ten szklany lejek. Rewelacja. Nawet w niektórych w środku jeszcze były jakieś resztki proszków.
To jest już, tak, że to jest opornica. <laughs> Dowód mam.
Nie wiem, czy opornik, czy nie, ale pośmialiśmy się zdrowo. No i maszyny stare. A z kolei na innym stoisku królowały takie figurki ptaków. Lite, ciężkie, dopracowane, każdy szczegół w skrzydłach, o ogonie, w dzióbku. Także ładnie to wyglądało. To są też takie pary zestawienia kogutów atakujących. <laughs> Ewuniu, pozdrawiam Cię. <laughs> Nie mogę się oprzeć po prostu. A tutaj ładne figurki koni i takie małe sacharynki, które ja też bardzo lubię. Ale dzisiaj byłam tylko turystycznie. Cała masa figurynek. Jest i szczotka dla roszpunki, co by mogła czesać swój długi warkocz. Cała masa jakichś pierdółeczek. Już mówiłam, że są pierdółeczki. Powtarzam się. Hmm. Muszę chyba kupić sobie lecytynkę. No i to, co przy takiej pogodzie, jeżeli nie jest zakonserwowane, to jest jak najbardziej narażone na chwytanie wilgoci z powietrza, na rdzewienie, czyli te wszystkie żelazka, drzwiczki do pieców. Ten krzyż tak między tą wagą a tym samolotem trochę tak nie tego i to nie chodzi o kwestie religijne, tylko może jakieś po prostu zestawienie, ale nie będę już taka czepialska. Porcelanowe kolekcjonerskie naparstki, cała masa różnych młynków, no i też wystrój gabinetowy, czyli lampy, świeczniki, co kto tam lubi. Te młynki też bardzo fajne.
No i tutaj już na płachcie wystawka różnego rodzaju tacki. Tą podnosiłam, była taka też ciężka, uczciwa i solidna, ale już na przykład te sarenki puste w środku i widać, że taki toporny odlew. Koniki, no, nie jestem taką fanką figurek koników, ale wiem, że są ludzie, którzy kolekcjonują cała masa jakichś garów, garnków. <laughs> No widać, że kałuża padało wcześniej intensywnie. Gabinetowo-salonowe lampy, wiadereczka, kubełeczki, nocniki, co kto tam woli. Bardzo ciekawa para. A tutaj, jeżeli ktoś pamięta czterdziestolatka, no to można sobie zakupić swojego przodka. Warto znać swoją <laughs> genealogię. Żabki milusińskie. Beczułka fajna, oryginalna. Podobno działa. Radyjko. Podobno nie działa. Ale tutaj jeszcze będzie jedno takie. Te sarenki bardzo ładne, ale cena dla mnie była zaporowa. A miłośniczką robaczków szczególnie nie jestem. Jeszcze te takie zalane w żywicy epoksydowej można ewentualnie dotknąć, ale też raczej z daleka. A to jest to drugie radyjko.
You know these pictures? With the, all these, and then it's just me.
Zegar sprawiał troszeczkę smutne wrażenie, miał tak smętnie przechylone to swoje serduszko. Czyli taki znowu miszmaszek.
These are good.
No i szkło. Szkło wszechobecne przy takiej pogodzie. Kto mógł, to wiadomo, rozłożył się.
Kolekcjonerskie, tak?
Bardzo ładne te figurki, bardzo mi się spodobały. Koziołek, cudo. I właściwie nawet nie chodzi mi może o dopracowane szczegóły, ale jakiś taki ciepły kolor. No, ptaszek ma bardzo intrygujące spojrzenie. No i tutaj jeszcze w oko mi wpadła taka sarenka. Sarenki to są takie małe cudeńka z dzieciństwa. Ja się urodziłam w Katowicach i tam w zoo właśnie zawsze można było pogłaskać taką sarenkę. Ptaszki też cudne, ale ponieważ każda z tych figurynek tutaj jest właśnie z nominałem kolekcjonerskim, no to i ceny są też kolekcjonerskie.
W zasadzie nie królowały właśnie sztućce. To było jedyne stoisko, gdzie tych sztućców była taka masa. Natomiast te kruche filiżanki wszechobecne. Tu pan miał <laughs> kubek z Nescafe, bynajmniej nie kolekcjonerski. Ale nie był do sprzedania, pytałam się. Jakby ktoś chciał, to proszę bardzo. Półeczki w zasadzie w angielskim stylu. No i ja w angielskim stylu już żegnam się troszeczkę pięknym widokiem kapusty deszczowego Wrocławia, niezbyt dużej ilości stoisk i niezbyt wielu ludzi, szarą panoramą hali stulecia. Coś tam było o festiwalu piwa, ale mimo wszystko tłumów nie było, może ze względu na mecz polskiej drużyny. Słoneczka też nie huhu. Także cieszę się, że przeszliście ze mną przez tą taką niedużą, ale chyba w miarę ciekawą giełdę staroci. Jutro ma być ładniejsza pogoda, ale jutro już będzie inny dzień. A ja cieszę się, że wysłuchaliście, obejrzeliście i dziękuję jak zawsze, że jesteście ze mną.